Yo. Yo. Kurczę, tak dużo nie grałem już w tego. Tę dwójkę, że nie mam pojęcia, jak się w to gra. O, śmierć. Susin. O nie. Eee, widzieli mnie. Sus. Amogus. Susamogus. Jezu, umrę za pięć sekund z najlepszą klasą. Ale skill, skill. <laughs> Yo. Niczego nie zrobiłem, yo. Czy są sus, nie podoba mi się to. Jakiś zaraz nubka zabić z nich. Nie byłem blisko już, byłem już blisko zabicia kogoś. Pim, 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 pim. Pim. Pim, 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 pim. Pim, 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 pim. Pim, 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 pim. Co my robimy? Intensive gaming. Jezu, śmierć. Dobra. Śmierć. Śmierć time. Wrzu. Intensive gaming. Wow! Ale on jest w tą grę dobry! Jezu, randomowa kryta be like yeah. Czemu nie? Co tu się dzieje? Jak szarańcza jakaś. Ojej, o. Da. Lol. O Jezu, mają medyka. Przegramy to teraz. Nice. Próbujesz uciekać, ale nigdzie nie uciekniesz. Dobra, randomowa kryta S, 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 S. Randomowe kryty be like. Yeah, I exist. <laughs> No Jezu, śmierć. Co? Jeszcze umarłem na koniec od jakiegoś bota. Ale dobrze było. Dobrze. Dobrze nam poszło. Co dostałem? Wow. Wcale tego już nie mam trzy razy. Nawet ładna ta mapa jest na pewno lepsza od Brazil. Brazil jest taką dziwną mapą według mnie. Nie lubię Brazil za bardzo, bo jest takie... Mm-hmm. Znaczy Brazil... Moim zdaniem z jednej strony jest dobrą mapą, pomimo że ludzie jej nie lubią. Ja też nie jestem jej wielkim fanem, ale według mnie może być, pomimo że nie jest jakąś taką super mapą. Jeśli, jeśli chcę powiedzieć, co mi się w niej nie podoba, podoba, to mi się nie podoba jakby takie stworzenie. Bo jest takie... Hmm, jest bardzo takie zastanawiające. Nie, nie jest takie Team Fortressowe za bardzo. Jest takie według mnie... Nie przypisałbym tej mapy do Team Fortressa, przynajmniej tak bym powiedział. Nie jestem w stanie odpowiedzieć, co mi do końca nie pasuje, ale... Po prostu wiem, że coś, wiem, że coś mi nie pasuje. Bardzo przekonujące. Nie wiem co, ale wiem, że coś. Ale wiecie, o co mi chodzi. Po prostu... Nie wiem. Tak... Bruch gamer. Powinny być achievement za zabijanie botów. Yeah, I have one hundred I Q, how did you know? O. Lag gaming. Jest tu, a tam jest ten punkt po środku. Śmierć? Wyżeraczką krów mnie zabił, no nieźle. Jezu, ile... Ale są wszyscy sztakują na tym, widzieliście to? Ale to jest team pro jakiś normalnie, sztakuje na jednym punkcie wszyscy. <laughs> Piękne. Jezu, dwóch medyków w jednym miejscu, dobry pomysł. Dobra, nie chcę tak się wychylać, mam mało H P. Dobra. Trudno. Przeżyjemy bez medyka. Oj, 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 może i nie, może i nie. O, na pewno nie przeżyjemy bez medyka, na pewno nie przeżyjemy bez medyka. Jezu, nie mówcie mi, że umrę jeszcze. <laughs> No. Tiu, dwóch naraz zabił. Ej, to było niezłe. To było nice. Było pro, było koks.
Co? No wiedziałem, że to jest szpieg, no to było do przewidzenia po prostu. I to nie jest... Co? Co? To nie był szpieg, nie mam pojęcia, gdzie to się wydarzyło. Dobra, chyba nie potrzebuję tych strzel, bo teraz wiedzą wszyscy, gdzie jest. I co? O! To widzieliście, co on zrobił? Ej, to było dobre, co on zrobił. Dobra. To było do przewidzenia, to był szpieg. Proszę, zabij go. Nie. Mushroom. Dobra, robimy try hard Demoman. Jezu, no i sam się zabije. Try hard Demoman, który się sam zabija. Ma sens. Dobra, ziobrek mnie uratuje. O, nic mnie już nie uratuje. A ten sobie stoi, ten to jest szpieg. O, śmierć? No cóż, to była śmieszna gra. Myślałem, że już nie będzie tak śmiesznie, ale George był moją drugą mapą na Team Fortressie, ale dobra. To chyba już na tyle dzisiaj. Może kiedyś jeszcze coś wrzucę. No nie wiem, no. Cześć.